Czołem youtuberzy, ja jestem Konrad i witam wszystkich serdecznie na Klocki Kanał w moim kolejnym filmie. Dzisiaj przygotowałem dla Was recenzję zestawu klocków COBI z serii Action Town o numerze 1572 zatytułowanego Jednostka Policyjna K9. Secik ten kupiłem na Allegro za około 25 zł i składa się on z 90 elementów, jednej figurki policjanta oraz jednej figurki psa. Jak widać, ilustracje na opakowaniu przedstawiają zbudowany pojazd policyjny. Samo pudełko bardzo ładnie się prezentuje, ale najwyższy czas je otworzyć i przystąpić do budowy. Chwila przerwy i wracam. Złożony zestaw wygląda tak. Budowa zajęła mi niecałe 10 minut i przebiegała sprawnie i bezproblemowo, więc myślę, że każdy, nawet najmłodszy fan klocków konstrukcyjnych powinien sobie z budową tego zestawu poradzić. Autko po złożeniu mierzy około 13 cm długości na 7 cm szerokości i mierzy około 8 cm wysokości. Już teraz mogę ten zestaw pochwalić za to, że nie znajdziemy w nim żadnych naklejek. Tak, te wszystkie napisy Police, State Police na drzwiczkach oraz na masce pojazdu to nadruki, także podczas budowy nie musimy się martwić, że coś krzywo przykleimy. To duży plus dla Was, COBI. A teraz przechodzę już do recenzji właściwej i tradycyjnie zaczynam od przeglądu figurek. Zapraszam. Przed Wami pan policjant w jasno-niebieskim mundurze, policyjnej czapce oraz ciemnoniebieskich spodniach. Nadruki na torsie minifigurki są na przyzwoitym poziomie i przedstawiają kieszenie policyjnego munduru, pasek oraz krawat. Na główce minifiga nadrukowano fajne okulary, a na jego lewym ramieniu naszywkę z napisem Police. Fajnie to wszystko wygląda, tylko trochę szkoda, że na plecach tej figurki zabrakło jakiegokolwiek nadruku. Ja wciąż mam nadzieję, że COBI kiedyś regularnie zacznie stosować nadruki na plecach swoich minifigurek. Pan policjant jest wyposażony w kajdanki i ogólnie prezentuje się całkiem dobrze. A to jest główny bohater tego zestawu, podstawa każdej jednostki K9, czyli pies policyjny.
Psy w policji mogą być używane do poszukiwań zaginionych osób, przedmiotów lub na przykład do wykrywania materiałów wybuchowych. Fajnie więc, że COBI dodało takie klockowe psy do swoich policyjnych zestawów, bo myślę, że dość mocno zwiększą one ich bawialność. Sama figurka psa jest dość dobrze wykonana. Ładnie prezentują się psie nogi, ogon oraz pysk, na którym nadrukowano jego oczy oraz nos. Ja znawcą ras psów raczej nie jestem, ale wydaje mi się, że jest to owczarek niemiecki. A tak poza tym figurka pieska bardzo mi się podoba. A teraz przed Wami samochód policyjny. Jak widać, pojazd ma nadwozie typu pick-up i muszę Wam powiedzieć, że klockowy model dość fajnie oddaje charakterystyczne kształty tego nadwozia. Bardzo ładnie prezentuje się przód pojazdu z imponującym zderzakiem, ładnie wymodelowaną linią świateł przednich, a także fajną maską z nadrukiem State Police. Oprócz tego podoba mi się tutaj kabina kierowcy z kierownicą w środku, dwoma lusterkami bocznymi, a także z kogutem na jej dachu. Wrażenie robi też tutaj całkiem obszerna paka, na którą możemy załadować całkiem sporo policyjnego wyposażenia oraz dość duże koła, które dodają temu modelowi akcentów pojazdu terenowego. Niestety słabo prezentuje się tył tego modelu. Zdecydowanie brakuje tutaj jakiegoś zderzaka, na przykład takiego samego, jaki mamy na przedzie. No i wkurza też fakt, że światła tylne zostały tu wbudowane w płaską powierzchnię, przez co wygląda to dość tandetnie. Ja na miejscu COBI zastosowałbym w tym miejscu jakiś klocek ze studami po boku i wczepiłbym do niego zarówno światła, jak i zderzak. No, to rozwiązanie jest straszne. Drzwi do kabiny kierowcy są oczywiście otwieralne, a skoro już mowa o kabinie kierowcy, to ja może od razu pokażę Wam, jak ten model będzie się prezentował z figurką w środku. Policjant siedzi już na miejscu. Zamykamy drzwi. No i wygląda to tak.
No dobra, chyba powiedziałem Wam już wszystko, co chciałem, więc czas na podsumowanie tej recenzji. Zestaw 1572 to malutki secik, który idealnie nadaje się na zestaw startowy, od którego można rozpocząć swoją przygodę z klockami COBI. Policjant, jego pies, a także pojazd policyjny powinny zapewnić sporo frajdy każdemu miłośnikowi zabawy w miasto. Ja oceniam ten zestaw na 7 na 10 punktów i gorąco go polecam. W ten oto sposób dotarliśmy do końca tego filmu. Ja się żegnam, do następnego razu, trzymajcie się, pa pa!